Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, po ostatnim filmiku, którym zawarłem, jak zostałem okradziony, mam nadzieję, że przestrzegłem i ostrzegłem ludzi, którzy mogliby złapać się na taki sam proceder. Mam nadzieję, że ten film był edukacyjny i pomógł niektórym, ale chciałbym też podziękować moim widzom za wpłaty. Oczywiście najbardziej chciałbym podziękować panu Mateuszowi Koziełowi, który zaszczycił mnie swoją pomocą w kwocie 50 BUSD. Reszta to były dwie wpłaty, 15 dolarów. Moi drodzy, komentarze typu, że ja zostałem wychujany, zrobiony w bambuko na swoje życzenia, a teraz żądam pieniędzy od widzów, myślę, że są nie na miejscu. Frajerzy, którzy tak piszą, życzę im to, żeby ich kiedykolwiek dotknęła taka rzecz. A to nie było, ja nie żądałem niczego, tylko prosiłem. I więcej razy myślę, że nie będę prosił, bo odzew taki, jaki jest, wystarczy mi i pokazuje, jaka jest nasza polska społeczność i polscy widzowie. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. A dziękuję za to, że ktoś oglądał, dał łapkę w górę i komentarz. I chciałbym przejść do meritum sprawy dzisiejszego odcinka. Postanowiłem po tej mojej przygodzie z utratą środków dywersyfikować swój portfel, inwestując w giełdę papierów wartościowych w Warszawie, czyli kupując akcje i w metale szlachetne. Ja wiem, było parę komentarzy, ludzie mówią, że giełda to trudny odcinek inwestycyjny. Wiem, że nie jest prosto i wiem, że nie da się tego zrobić w ciągu kilku chwil, tak jak w świecie krypto, moi drodzy, coś się buduje latami, coś się buduje w pewnym okresie, a później z tego się korzysta. I ja nauczyłem się teraz jednej rzeczy. Cierpliwość, cierpliwość i powolne dążenie do celu. Nie na hura, nie na szybko, nie na już, nie na teraz. To nie jest, powiedziałem kiedyś już, wyścig. To nie są rzeczy, które można zrobić w ciągu jednej chwili. Tak samo jest z giełdą papierów wartościowych. Myślę, że będzie to przygoda na kilka lat i na pewno będzie ona wnosiła wiele do nauki, postrzegania rynku, różnego zbierania doświadczenia i tak dalej. Tak samo jest z metalami szlachetnymi, tak samo jest z kryptowalutami. Człowiek się uczy cały czas i zdobywa nowe doświadczenie. Mówiłem, informowałem już, że wpadły dwa projekty na nasz portfel kryptoemerytura z Rekinem Biznesu. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, a zrobię osobny artykuł, znaczy materiał o kryptoemeryturze, mówiący, co dalej z tym projektem, jak dalej będzie on funkcjonował, bo to będą dwa oddzielne projekty, jeżeli mówimy o tej, w której będziemy inwestować jeszcze dodatkowo w akcje i metale szlachetne. Słuchajcie, ja sobie ściągnę taką aplikację CoinStats, otwieram ją i tutaj możemy korzystać z tego, żeby sobie budować swoje portfolio.
O, tu się połączyło. O, tu jest już ta strona. Mamy notowania giełdowe, znaczy notowania kryptowalut, tak? No i tutaj mamy taką zakładkę na dole Main, Portfolio, Wallet, Alerts i More. I biorę sobie portfolio i tutaj mam zaznaczone dwa projekty, które wylądowały na portfelu Kryptoemerytura z Rekinem Biznesu, kupowane w takich pozycjach, jakie pokazywałem w moim filmiku. Nie chciałbym, żeby ktoś do mnie pisał, a za ile kupiłem, ile kupiłem i tak dalej. Wszystko było jasne, jest w filmiku pokazane. Niech ktoś ruszy dupę i sobie to obejrzy i zobaczy. Nie będę odpisywał na komentarze typu kiedy, gdzie, jak, ile i za ile. Jest pokazane wszystko, każda pozycja, która była zawierana w filmiku o kryptoemeryturze. Proszę sobie go obejrzeć. Te dwa projekty były kupione i jak widzimy, nasze portfolio tak wygląda na dzień dzisiejszy. Oczywiście w poczekalni czekają jeszcze dwa projekty, ale to już osobny filmik o kryptoemeryturze i tam będę mówił, co dalej będę robił. Dzisiaj pokazuję, że są kupione, załadowały się i czekają sobie na odpowiednią chwilę. To jest kawa i gala. Przejdźmy teraz do tej aplikacji, której ja sobie pobrałem. Moi drodzy, żeby obserwować, co dzieje się na rynku metali szlachetnych, co dzieje się na rynku giełdowym, ściągnąłem sobie taką aplikację, gdzie mamy możliwość zajrzenia, jak kształtują się ceny metali szlachetnych. Klikam sobie tutaj w ten oto kółeczko i pokazują mi się wykresy srebra, cen srebra z możliwością zerknięcia do 5 lat wstecz. A więc mam mniej więcej pogląd na to, co dzieje się w świecie srebra, czyli metali szlachetnych. I teraz oczywiście ja wiem, że są kanały, które zajmują się inwestowaniem w metale szlachetne, monety i tak dalej. Ja nie mam zamiaru z nikim rywalizować. To jest kanał poświęcony mojej indywidualnej inwestycji. I moi drodzy, na pewno będę korzystał z różnych kanałów, podpierając się wiedzą, którą są tam przekazywane, ale będę ją interpretował po swojemu. Więc będę miał swoje punkty, będę miał swoje zakupy, będę miał swoje rzeczy, które będę chciał pokazywać i dzielić się z widzami tutaj na tym kanale. Bo szereg takich rzeczy, które związane są z inwestowaniem w metale szlachetne, również wymagają czasu, wiedzy, odpowiedniego zakupu w odpowiednim momencie i w odpowiednim momencie zrealizowanie zysków. Bo jeżeli sobie zerkniemy na wykres ceny srebra w przeciągu 5 lat, to zobaczcie, że to srebro, jeżeli można by powiedzieć, było gdzieś w jakiejś płaszczyźnie tutaj, w której praktycznie teraz się znajdujemy. Jeżeli byśmy, no to nie mogę tego otworzyć, ale tutaj mamy w 2020 roku, jeżeli sobie zerkniemy, czy w 2020 gdzieś na końcówce, to cena po tym wystrzale, a przed tym wystrzałem była w granicach, której jest teraz, tak? Czyli rok 2020, czyli 2 lata mniej więcej byliśmy na tym samym poziomie. Ale można było zarabiać, moi drodzy, jak widzimy tu na tym wykresie wezmę sobie tutaj tym rocznym, można było zarabiać w niektórych dołkach, kupując po 22, a sprzedając nawet po 26 dolarów za uncję, tak? Czyli jest pewna bariera, jest pewna możliwość, kiedy można zrealizować zysk i dokupić tego srebra więcej, pomnażając go o zarobione wcześniej pieniądze. Ja wiem, że nie jest to proste, ja wiem, że nie jest to tak samo na już, na teraz, żeby to po prostu jak szatan wpaść i tylko i wyłącznie zająć się kupowaniem teraz srebra, bo na tapecie mojej tutaj jako inwestora znalazło się wiele, wiele różnych innych rzeczy i było przez wiele, wiele lat różnych innych rzeczy. I to, że dotknął mnie pewien niemiły incydent związany z utratą swoich finansów, nauczyło mnie to również pokory i jeszcze bardziej większej rzeczy.
Hey, how's it going?
No dobra, coś tam się włączyło w tle z Twitterem, więc kontynuując dalej mój wywód, tak? My już rozmawialiśmy sobie o tym srebrze i o tej całej sytuacji, wykres cen i tak dalej. Również ściągnąłem sobie <clears throat> możliwość, moi drodzy, inwestowania i sprawdzania, co dzieje się tutaj, jeżeli chodzi o polską giełdę papierów wartościowych. I mam dzięki tej aplikacji możliwość sobie wejścia i zobaczenia notowań oraz spółek, które są w moich zainteresowaniach. Czyli oczywiście nie jest to prostą również rzeczą wybrać takie spółki, które będą w przyszłości dawały nam duże zwroty, bo patrząc na to, jak kształtuje się giełda i ktoś mi napisał, że od 14 lat mamy cały czas jakiś trend spadkowy, że nie ma dobrego wystrzału na akcjach na polskiej giełdzie papierów wartościowych, a jedynym takim odskocznią był trend tutaj covidowy, kiedy spółki różne, które wiązały się właśnie z technologią, z rzeczami powiązanymi z covidem, odnosiły wzrosty, tak, tam produkujące szczepionki, produkujące różne rękawiczki i różne inne rzeczy powiązane z tym, czy tam spółki chemiczne wytwarzające różne rzeczy powiązane z odkażaniem, dezynfekcją i różnymi innymi rzeczami, no to miały pewien wystrzał i wtedy można było na tym zarobić. Ale, moi drodzy, jeżeli ktoś się za coś nie weźmie, to nie będzie mógł obiektywnie się na ten temat wypowiadać. Irytuje mnie zawsze wypowiedź ludzi, którzy mówią, na chuj żeś tego nie trzymał na ledgerze.
Po co żeś wpisywał te frazy? Dlaczego nie sprawdziłeś czegoś w ten i w ten sposób? I powiem wam tak, niektórzy ci ludzie nigdy w życiu nie dokonali pewnych transakcji, pewnych rzeczy w świecie kryptowalut i nigdy tego nie zrobią. Z lęku i ze strachu, że mogliby coś zrobić źle. Ja zapłaciłem ogromną kwotę za swój błąd, ale jestem w stanie się do tego przyznać i powiedziałem to o tym i przestrzegłem innych ludzi. Ale moje doświadczenie w świecie kryptowalut jest, jeżeli mówimy o inwestowaniu, czy to będą mosty krzyżowe, czy to będzie różnego rodzaju blockchainy, czy to będą platformy DeFi, czy to będą gry play to earn, jest naprawdę, uważam, bardzo, bardzo duże. I naprawdę dzisiaj patrząc na to, co wydarzyło się, uważam, że był to idiotyzm, że ja tego dokonałem. Ale to było, minęło i nie będę do tego już wracał. Ale chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę wielu rzeczy trzeba dotknąć, trzeba spróbować, żeby mieć o czymkolwiek pojęcie. Ci ludzie, którzy wypowiadają się zazwyczaj na jakiś temat i obojętnie, czy to będą świat kryptowalut, czy giełda papieru, czy metale szlachetne, są zazwyczaj zwykłymi hejterami, gówno wiedzącymi i nie mającym o niczym pojęcia. Ja nie kształtuję się tutaj na jakiegoś mentora, nie wiem, jakiegoś człowieka, który będzie uczył kogokolwiek, bo ktoś napisał do mnie, że jak ja śmiem kogoś uczyć, jak ja straciłem swoje pieniądze. Mnie chuj to obchodzi, że ktoś ma takie o mnie tutaj spostrzeżenia. Ja nikogo nie uczę, nie jestem nikogo mentorem. Ten kanał służy po to, żeby po prostu pokazywać rzeczywistość, jaka jest, prawdziwa rzeczywistość. Nie udawane, kupowane gdzieś na jakichś portfoliach, czy sprzedawanie frajerom wiadomości o tym, że coś pójdzie, czy sprzedawanie różnych innych rzeczy na bazie tego, że ktoś kliknie, czy ktoś będzie oglądał mój kanał, czy tak dalej. Mnie naprawdę wali to, czy tu będzie 9250, czy tu będzie 9000, czy tu będzie 5000 oglądalności, subskrybentów i tak dalej. Jeżeli ten kanał nie będzie przynosił odpowiedniej oglądalności, jeżeli nie będzie powiększał i poszerzał się, to po prostu przestanę to robić. Skupię się na czymś, co nie będzie związane z nagrywaniem, ale poświęceniem tego czasu na swoje indywidualne potrzeby. Tak to wygląda, moi drodzy. No, nie da się zakląć rzeczywistości. Jeżeli ktoś nie chce cię oglądać, jeżeli ktoś uważa, że twój kanał jest denny, kiepski i tak dalej, no to ja nie będę zaklinał rzeczywistości, nie będę robił temu naprzeciw. Na razie robię nowe projekty i chcę wprowadzać nowe rzeczy na tym kanale i mówić, jak jest rzeczywiście na tym rynku i kryptowalutowym, i metali szlachetnych, i akcji polskiej giełdy. Oczywiście mam założone sobie konto na Revolcie i mam tam kupione dwie spółki amerykańskie i to mówiłem już, które mają dzisiaj spadek dosyć znaczący, ale powiedziałem, to kupowałem nie z myślą, że będę realizował zyski po 2 czy 3 miesiącach, ale kupiłem to po prostu z perspektywy kilkuletniej i mam nadzieję, że mi się uda, kiedy przyjdzie boom technologiczny, kiedy przyjdzie powrót hossy na giełdach, a za jakiś czas na to nadejdzie, to wtedy sobie zrealizuję spokojnie swoje zyski, które sobie założyłem. I tak samo jest, moi drodzy, z światem kryptowalut, tak samo jest z metalami szlachetnymi czy z innymi rzeczami. Cykl, który sobie zakładamy, jest wyznacznikiem osiągnięcia pewnych założonych wartości, które mamy sobie gdzieś zapisane w głowie czy na kartce, ile chcę zarobić i jakie chcę z tego wynieść korzyści, tak? I jeżeli załapiesz się w tym cyklu, jeżeli zyskasz z tego odpowiedni profit i później będziesz w stanie go pomnożyć w następnej hossie, czy a kupował będziesz w bessie, obojętnie jaki to będzie rynek, no to znaczy, że jesteś dobrym inwestorem i twoja wiedza jest na tyle dobra, żeby to dalej robić. Jeżeli nie wyciągasz wniosku z popełnianych błędów, to zawsze będziesz tylko i wyłącznie dawcą kapitału. Tak to wygląda. Pokazałem te trzy aplikacje, które sobie tutaj ściągnąłem. Kto chce, to sobie ściągnie, kto nie, to sobie nie ściągnie. Oczywiście chciałbym Wam powiedzieć, że metale szlachetne to pod tą w ogóle nazwą, pod tym całym zagadnieniem będzie się wiązało również kupowanie monet obiegowych, które są warte okazji i kupna, tak? Czyli będą to polskie monety z lat, nie wiem, 1900, załóżmy do 2020 roku. Bo czasami można gdzie niegdzie kupić okazyjnie jakąś monetę i ona niekoniecznie musi być srebrna, złota, ale może być warta po prostu z jej niskiego nakładu, nie wiem, różnych innych rzeczy powiązanych z historii, nie wiem, unikalności, stanu i tak dalej, i tak dalej. A więc również pod tym te metale szlachetne będą się zawierały i to dzisiaj mówię tutaj wszem i wobec, że taka jest koncepcja tego działania. Wracając teraz <clears throat> do tych tutaj aplikacji, zamknę sobie tutaj. No to tak jak powiedziałem, tutaj mam to ściągnięte. Również założyłem sobie konto na katalogu polskich monet. Pokażę Wam, jak to wygląda. O, tu będę musiał się teraz logować, nie chce mi się. Jest to, pokażę Wam tego katalog Fischera, moi drodzy. Zarejestrowałem się, do końca roku korzystanie z tego katalogu kosztuje 5 zł. <clears throat> A więc mamy wszystkie monety obiegowe w Polsce podane, wagę, różne inne rzeczy związane z całą obiegowością, stanem, wyceną i tak dalej, i tak dalej. I kto by chciał sobie korzystać z tego wszędzie, gdzie by nie poszedł, czy to będzie na jakiejś giełdzie staroci, czy na giełdzie, czy będzie kupował jakiś inny inną rzecz gdzieś na jakiejś tam wyprzedaży, pchlim targu lub innym, więc mamy to zawsze przy sobie, możemy zerknąć, jak kształtują się ceny, jak ta moneta powinna wyglądać, jaki ma nakład i czy w ogóle gra jest warta świeczki. I to też pokazuje, że trzeba być ogarniętym w tym, co się zamierza robić, tak? Trzeba mniej więcej przeglądać, interesować się, czy to jest warte, czy nie. Mam również inne swoje priorytety i cały czas je poszerzam, ale o tym dzisiaj nie będę mówił. Dzisiaj mówię o tych trzech rzeczach, o których wspomniałem wcześniej, które będą pojawiały się na kanale, czyli akcje, GPW, metale szlachetne i kryptowaluty. Ale to jest odrębna w ogóle rzecz od tego portfela kryptoemerytura. Tym będziemy zajmować się stopniowo, wprowadzając się w temat, mówić ciekawych rzeczach, które są powiązane z inwestowaniem właśnie w te trzy rzeczy. Bo uważam, że edukacja jest numerem jeden do tego, żeby dobrze wejść w rynek i dobrze z niego skorzystać. Mało takiej edukacji przydatnej jest na rynku. Zazwyczaj mówi się o tym, co należy kupować spekulacyjnie, a nie mówi się o przyczynach i o konsekwencjach albo o wejściu czy historii danego zagadnienia. I u mnie będzie to poruszane. Mam nadzieję, że będzie to dobrze odebrane przez moich widzów, bo uważam, że dzięki temu można skorzystać i odnieść jakieś tutaj pozytywne rzeczy. Tyle tytułem wprowadzenia dzisiejszego odcinka. Pokazałem właśnie te trzy aplikacje. Będę wdrażał się, cały czas przeglądam, wertuję, czytam, staram się zgłębić temat pewnych zagadnień i będę tutaj na ten temat opowiadał i mówił, jak to wygląda. Ten katalog Fishera uważam, że warto sobie ściągnąć za 5 zł. To jest naprawdę śmiechu warte, nawet jakby ten katalog na przyszły rok będzie kosztował 20 zł, to też sobie go zapodam i też sobie wpłacę te pieniądze, żeby móc na bieżąco korzystać z tego zagadnienia, tak? Wrócę jeszcze tutaj do tych notowań. W następnym odcinku, który nagram, będzie o kryptoemeryturze i będę mówił o dalszej strategii i zakupie nowych projektów. Mam przygotowane pewne koncepcje i w miesiącu październiku, zgodnie z umową, gdzieś będę starał się z tych pieniędzy, no 50 dolców wpłynęło, busdepów wpłynęło od tego mojego dartyczy, od pana Mateusza Kozioła. Dziękuję jeszcze raz. Tam 15 jeszcze, no to jest 65, jakoś uzbieram te 35 i setka wpadnie następna na październik i w październiku dołożę następną stówkę do portfela zgodnie z umową. Co będzie w listopadzie? Być może będzie jakaś dobra dusza i wspomoże kanał, może coś się znowu uda dzięki widzom zebrać i znowu zainwestować, zalokować. Dziękuję serdecznie wszystkim, za którzy wspierają mój kanał, bo uważam, że im też należy się wielki szacun za to, że co miesiąc są w stanie poświęcić jakiś grosz do tego, żeby ten kanał funkcjonował. Naprawdę ja te pieniądze Staram się reinwestować, kupować coś albo rozbudowywać coś w dalszym ciągu, żeby ten kanał mógł istnieć. Także serdeczny Bóg zapłać wszystkim, którzy są razem ze mną i którzy razem ze mną idą tą drogą. Dzięki, do następnego, cześć.